Zanim jeszcze włożymy kartę, porównamy go z wymiarami z innymi urządzeniami. Pod ręką mamy tutaj iPhone'a 3GS. To, co najbardziej z pewnością ciekawi wiele, wiele użytkowników, to grubość. Widzimy, że praktycznie pod względem grubości oraz wysokości czy długości urządzenia iPhone 3GS i Nexus One są bardzo podobne. Podobnie kwestia szerokości. Widzimy, że urządzenia tutaj są podobnych rozmiarów. Różnicą jest na pewno ekran, który w przypadku Nexus One jest wyraźnie większy. Dobra. Porównajmy teraz Nexus One z Nokią N900. No tutaj już widzimy dużą, dużą różnicę w grubości. Oba urządzenia różni kilka dobrych milimetrów grubości. N900 ze względu na klawiaturę sprzętową jest dużo grubszy. Powierzchnia ekranu praktycznie podobna, minimalnie mniejsza. Natomiast powierzchnia całego przedniego panelu większa delikatnie w Nexus One. No i na koniec zwykły telefon Nokia E75. No tutaj widzimy, że również w tym porównaniu Nexus wygrywa, natomiast trzeba zauważyć, że również ta Nokia jest wyposażona w sprzętową klawiaturę. Dobrze, wyjmijmy akumulator, załóżmy kartę SIM. I ponownie uruchamiamy.
No. Urządzenie zalogowało się do sieci. Odblokowujemy. No i teraz tak. Spójrzmy, jak działa podstawowa rzecz, do której zostało stworzone to urządzenie, czyli przeglądarka internetowa. No i uruchomiliśmy stronę naszego portalu. Wygląda to mniej więcej tak. Przewijanie bardzo szybkie. Widzimy działający multitouch. Przejdźmy jeszcze na przykład na stronę TVN24. Tutaj widzimy, że strona się delikatnie przecina, chociaż widoczne jest to tylko przy wolniejszym przewijaniu. Uruchomimy jeszcze test ACID.
No i test zakończył się z wynikiem 93 na 100. Dobry wynik generalnie, chociaż mógłby być lepszy. Przejdźmy z powrotem do menu. Mamy tutaj do dyspozycji, jak już wcześniej widzieliśmy, przeglądarkę internetową, kalkulator, kalendarz, aplikację kamery. Spójrzmy na to. Aplikacja kamery, standardowa aplikacyjka z takim małym przełącznikiem pomiędzy trybem kamery a trybem nagrywania, czy trybem zdjęcia, trybem nagrywania. Po wykonaniu zdjęcia. Generalnie to, czego ja nie lubię, to przycisk ekranowy do wykonywania zdjęcia. Jeśli chcemy na przykład zrobić zdjęcie twarzy, własnej twarzy, to wtedy jest to dość trudne, ponieważ musimy szukać na ekranie tego przycisku dotykowego. Autofokus. I tutaj mamy w prawym górnym rogu miniaturkę. Możemy usunąć, wysłać. Widoczna jest czerwona plama na środku obiektywu. Mocno widoczna. Generalnie zmienia zabarwienie wszystkich przedmiotów, które znajdują się w polu widzenia kamery. Kamerę wyposażono oczywiście w zoom cyfrowy, ale to generalnie nie jest nic nowego.